Czy w Lubartowie jest wystarczająco dużo ławek do odpoczynku dla osób starszych?
Sądzę, że można zwiększyć te ławki. Natomiast w, w parku bardzo dużo jest, podoba mi się teraz, jak jest zrobione. Natomiast wrony, wrony gniazda robią i powinno się zlikwidować to, dlatego że paskudzą na ławki i w ogóle jak dzieci idą na spacerek z mamami, po prostu nieszczęście jest.
No, no tak, no raczej chyba nie, mi się wydaje.
Aha, czyli y, należałoby troszkę więcej zrobić, pomimo że w centrum jest y, trochę tych ławek.
No jest.
To gdzie, gdzie pan y, najbardziej by chciał, żeby było tak trochę większe to zagęszczenie tych ławek?
No tak bardziej chyba na osiedlu Kopernika.
To jest tak, jak trzeba, jest na Starym Targu sporo, proszę pana, tutaj po mieście jest też sporo, także, także spokojnie, spokojnie można posiedzieć, odpocząć. Na osiedlach tego jest dosyć, także, bo to osiedla mamy tak jakby prawie nowe, proszę pana, także.
To znaczy jest y, sporo z tej strony, natomiast tak w centrum jak się idzie, to przydałyby się takie ławeczki. Jak tam ludzie idą starsi, różni, to by sobie usiedli.
A jeżeli chodzi o osiedla?
O osiedlach, na osiedlach jest sporo, sporo, także jest dobrze.